Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze Szczurołap. Grze solo, co jest dość nietypowe na moim kanale. Jeszcze takiej gry nie było, takiej typowej yy, solówy. A no, no to zobaczcie, czy mi się spodobała. Zapraszam do recenzji. Na samym początku recenzji chciałbym powiedzieć, jak w ogóle zakupiłem tę grę, bo szczerze mówiąc to był mój pierwszy, chyba taki największy fail w grach planszowych, jaki zaliczyłem, bo po prostu popatrzyłem na klimat tej gry. Naprawdę mi się podobało to, w jakim klimacie jest ta gra zrobiona, o co w niej chodzi, czyli mamy tych szczurołapów, walczymy ze szczurami, tutaj mamy jakichś boss, szczurzych bossów, zbieramy magiczny ser, ogólnie jakość wykonania tej gry była mega, mega ładna na, na zdjęciach. Po czym zakupiłem tę grę i pierwsze co zobaczyłem, gra przygodowa dla jednego gracza. I tak ee, ja myślałem, że to kooperacja, że tu sobie zagram ze znajomymi czy coś, a tutaj gra jednoosobowa. E, dlatego wspomniałem na samym początku, że to jest e, pierwsza gra jednoosobowa, jaką tutaj na tym kanale z- zobaczycie. E, no, dla mnie to było duże zaskoczenie. E, nie zaznajomiłem się bardzo dobrze z tą grą. E, kupowałem jeszcze przedpremierowo, więc też nie było jakichś recenzji. E, no i taki mały fail z mojej strony. Napiszcie w komentarzu, czy też kupiliście kiedyś grę planszową czy komputerową, która okazała się zupełnie czymś innym, czego oczekiwaliście. Znaczy tutaj tak nie do końca, bo klimat jest zachowany, walka ze szczurami jest zachowana, więc dobrze. Przejdźmy dalej. Gra ma wiele elementów losowych, nad którymi nie mamy tak w stu procentach kontroli. Możemy co prawda tą losowość w jakiś sposób niwelować, na przykład jeżeli wiemy, że kostki sera się skończą w danej rundzie a, i na przykład nie podnosimy tego sera, więc nie możemy wybrać na przykład część mapy, gdzie pojawi się mniej nowych lokacji. Wiadomo, im mniej lokacji, tym mm, trochę bardziej, y, trochę łatwiej jest w ogóle zapanować nad tym, y, jak te szczury będą się rozprzestrzeniać. Y, Dobrze, chociaż z drugiej strony niezbyt fajnie. Y, Niezbyt fajnie zrobione jest to, że te szczury poza obszarem, w którym jesteśmy, czyli obszar środkowy, na którym znajduje się nasz pionek i obszary poboczne, no to tam wykony- wykonywane są ruchy szczurów. A jeżeli przejdziemy na przykład do nie sąsiednich kafelków, tylko tych następnych, no to te szczury nic tam nie robią. Nie do końca bym się zgodził z tym, no wiadomo, że te szczury będą wykonywać swoje akcje w takim normalnym, prawdziwym świecie. Jest to w pewnym sensie dla mnie ułatwienie w tej grze.
Ale gdyby to wszystko się poruszało, byłoby bardzo ciężko w jedną osobę to wszystko ogarnąć. Tutaj by się właśnie przydał wariant kooperacyjny, gdzie więcej graczy może latać po tej mapie i wykonywać swoje akcje. No bo co? Przede wszystkim nie możemy dopuścić szczurów, aby zjadły ser. Ser może być rozprzestrzeniony na którymś z elementów mapy, który po prostu ma taki symbol. No jeżeli popatrzymy, mamy niebieski symbol na karcie, no to tam się pojawia ser. No i mamy szczury, które przede wszystkim dążą do tego, żeby do tego sera dolecieć. I jak tam się uzbiera pięć szczurów, no to zostanie zjedzony. No i właśnie mówię o tej losowości cały czas, no ale losowość polega na tym, że rzucamy kośćmi. Jeżeli chodzi o te kości, no to możemy niwelować tę losowość. Przykładowo, jeżeli nasza postać zabija na cztery plus szczura, znaczy zadaje obrażenie szczurowi na cztery plus, i wiemy, że mamy na przykład trzy szczury, jak rzucimy trzema dostępnymi kośćmi, bo tu na dole mamy ilość kości, czyli w tym przypadku mamy pięć podstawowych, a jak odblokujemy, to możemy mieć nawet siedem kości ataku. I o czym chciałem powiedzieć? Jeżeli mamy trzy szczury, no przykładowo białe, podstawowe, bez żadnej osłony, i jak rzucimy trzema kośćmi, no to wiadomo, no możemy nie trafić na którejś z kości. Natomiast jeżeli już dorzucimy czwartą lub piątą, bo chcemy faktycznie się ich pozbyć, bo na przykład na miejscu, gdzie stoimy, jest ser i jak pozbędziemy się tych szczurów, to bierzemy go do siebie, no to wtedy no warto rzucić powiedzmy pięcioma. Wiadomo, tu jest losowość, może się to nie trafić. E, mamy też na przykład pułapkę, która, którą możemy rozstawić. Ona oczywiście kosztuje nas punkty ruchu, ale z drugiej strony mamy dodatkowy atak. Każda z postaci się różni. Mamy ich łącznie sześć. No i mamy różne postacie oczywiście. Każda w tym samym epickim klimacie zrobiona. Bardzo mi się podobają te grafiki. Naprawdę świetnie zrobione, fajnie wymyślone. To może tak podsumowując tę losowość na samym początku. Elementy losowe są przede wszystkim takie, że nie wiemy do końca, jakiego szczura wyciągniemy z tego woreczka, bo one wszystkie są tutaj wrzucone i będziemy je losować. Jeżeli pojawi się czarny szczur, no to wiadomo, trzeba wystawić jeszcze drugiego. Jeżeli znowu się pojawi czarny, no to jeszcze kolejnego. Za każdym razem jak wystawiamy czarnego, to trzeba kolejnego dorzucić. No, może się zrobić potężne kombo z tego, ale może akurat się uda. Losowe są też kafelki naszych, naszego terenu. Nie wiemy dokładnie, co, co się pojawi.
Losowość też jest w naszych rzutach kośćmi, a nad resztą rzeczy mamy opanowanie, czyli widzimy, do którego najbliższego sera podlecą szczury. Wiemy, gdzie na przykład zastawić pułapkę, bo jak wejdą, wejdą w nią szczury, no to będziemy musieli je zaatakować. Tak jak już wspomniałem, możemy użyć większej ilości kości, jeżeli chcemy, chcemy mieć pewność, że zabijemy wszystkie szczury. Tyle z losowości, jeżeli coś pominąłem, a wam akurat się to nie podoba w tej grze, zachęcam do zostawienia komentarza. W trakcie rozgrywki możemy się wspomagać naszym rachmistrzem. W dowolnym momencie możemy sprzedać nasze złapane szczury i zdobyć na przykład dodatkową kość, fioletowy czy tam różowy znacznik, yy, życie, jeżeli straciliśmy, żółty znacznik albo magiczny ser, jak zbierzemy osiemnaście szczurów. Szczerze, z tej opcji ostatniej najczęściej korzystałem, ale możliwe, że inne też by się zdarzały. Musimy też uważać na przykład na brązowe szczury. Jeżeli opuszczamy region, gdzie się taki znajduje, no to one będą zadawać nam obrażenie. Oczywiście, mm, no, jeżeli na polu jest jeden brązowy szczur, no to on nam nie zada jakichś obrażeń większych. Właściwie żadnych obrażeń nam nie zada, bo one zadają jedno obrażenie. A że mamy jeden pancerza, no to jeden nam nic nie zrobi. Gorzej, jeżeli dwa już by były, no to już wtedy zada nam jedno obrażenie. Przechodząc do mechaniki gry, mamy tutaj prostą mechanikę, nie ma nic skomplikowanego. Po prostu musimy używać naszych punktów ruchu, żeby poruszać się po mapie, no i naszych kości ataku, żeby zabijać szczury. Warunkami zwycięstwa w tej grze jest pokonanie arcyszczura albo zdobycie dziesięciu kawałków sera. To zdobycie dziesięciu kawałków jest łatwiejsze jak dla mnie, tak jak zdążyłem zauważyć. A warunkami przegranej jest spadnięcie naszych punktów życia do zera, albo jak szczury zjedzą dziesięć kawałków sera, no to tu mamy nawet szczury wygrywają, więc mamy oznaczenie, że przegraliśmy właśnie rozgrywkę. Jakość wykonania tych elementów jest naprawdę na wysokim poziomie. Karty są świetnie wykonane. Drewniane pudełeczko na nasze szczury zdobyte. Świetne. Drewniane elementy tych wszystkich arcyszczurów, czy chociażby naszych yy, pionków bohaterów. Świetne, grube. Yy, nadruk też jest bardzo dobrze zrobiony. Yy, magiczny ser, fajne plastikowe znaczniki. Tak samo te e, znaczniki umiejętności, życia, czy na przykład ruchu. E, no, życia, ruchu, no dokładnie. Kostki jak kostki.
Świetny, świetny woreczek, mega przyjemny w dotyku. Nie można się tutaj przyczepić. Dobre, grube planszetki, ale tu już muszę się przyczepić. Przepraszam, pochwaliłem wszystkie rzeczy, które mi się podobały, ale tu się już muszę przyczepić, bo z większości e, producenci, proszę was, patrzcie, czy są ostre te gilotyny, którymi tniecie, e, tniecie różnego rodzaju właśnie takie elementy. Ja tu mam takie niedocięte. Wiór, wióry normalnie lecą z, z tego kafelka postaci. Teraz w ogóle jak patrzę na ten kafelek postaci, tak pod, pod softboxa, to w ogóle ta krawędź jest totalnie nierówna. Nie wiem, co tu się stało. Jeszcze dodatkowo, jak kleili, no to to wszystko się odkształciło. Najlepiej chyba na pudełku wam to pokażę. Eee, no. Tutaj przychwyciłem, no to patrzcie, ile odstaje planszetka. No to są takie, jak to pewna pani z Albi powiedziała, że e, to są tylko wizualne aspekty i to nie przeszkadza w rozgrywce. No ale boli w to w oko. No nie możecie powiedzieć, że nie. No. No, no brzydko jest to. Brzydko jest to obcięte. Naprawdę mi się to nie podoba. No i szkoda, że nie dopilnowali jakości tego, żeby to ładnie wyglądało. Nie chce mi się tego reklamować, bo pewnie większość, yy, większość tych planszetek w Szczurołapie tak będzie wyglądać. Więc wymiana na nowy produkt jest dla mnie bezcelowa. Nie widzę po prostu sensu. I tak, żeby taka gorzka atmosfera po tej krytyce nie została, no to mamy tutaj jeszcze świetną wypraskę, gdzie wszystko się mieści. Bardzo jestem zadowolony z niej, bo po prostu to wyciągam. Mam obok mojej rozgrywki i dociągam sobie karty, co, co tam potrzebuję, to sobie biorę. Świetnie, yy, świetnie zorganizowane. Tak samo jeżeli chowamy nasze produkty, to w naszym pudełku, no otwórz się, to w naszym pudełku również jest wypraska, gdzie możemy wsadzić wszystkie nasze drewniane znaczniki, nasze, nasz woreczek lniany, nasze pudełko na szczury. Wszystko to tu ma swoje miejsce. Jest to świetnie wykonane. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Ale nie samą jakością wykonania elementów człowiek żyje. No i jaka jest moja opinia o tej grze? Ehm, rozgrywek, nie chcę was okłamać, ale rozegrałem około ośmiu albo dziesięciu.
Rozgry... Dobra, niech będzie. Było dziesięć, ale dwie bym skreślił ze względów takich, że dwie rozgrywki rozegrałem je źle. I przez co ta gra była totalnym banałem i w ogóle y, trochę się wkurzyłem, że czemu to jest takie łatwe. E, późniejsze rozgrywki okazały się nieco trudniejsze, ale też nie na jakimś bardzo wysokim e, poziomie. Raz jedynie źle e, rozegrałem całą grę i przegrałem, a reszta rozgrywek została wygrana przeze mnie. E, czy w prosty sposób? No nie. E, chyba dwie, dwie rozgrywki były ta, na takim farcie zaliczone, że udało mi się po prostu raz pokonać arcyszczura. Raz niestety mnie szczury na przykład właśnie zeżarły, bo nie zdobyły wtedy, tak, nie zdobyły kawałków sera, tylko mnie zeżarły. Poszedłem trochę bardziej agresywnie i niestety sobie nie poradziłem. Po prostu złe rzuty kośćmi zdarzają się. Ale pomimo tej dużej ilości zwycięstw, za każdym razem bardzo przyjemnie mi się wracało do tej gry. Dlaczego? No, klimat tej gry jest naprawdę fajny. Bardzo, bardzo przyjemnie mi się patrzy na te karty terenów. Oddają taki mroczny świat, taki średniowieczny, mroczny świat, który sprawia, że masz ochotę wrócić do tej gry i zagrać sobie jeszcze jedną rozgrywkę w Szczurołapa. Oczywiście wybierając jakąś inną postać, żeby ją przetestować, zobaczyć, czy jest trudna, czy może w jakimś aspekcie jest y, bardzo przydatna i lepsza od pozostałych. Y, czy mam obecnie jakąś ulubioną postać? Nie powiedziałbym, ale nie, raczej bym się nie wypowiadał. Każda z postaci mi się podobała. Eee, ta... O, dobra. Jedyne co, no to ta podstawowa postać jest mocno ograniczona. Pani Klatka jest podstawową postacią, no tą pierwszą, którą należy użyć do naszej rozgrywki. No i ona jest tak uniwersalna do bólu, że aż mi to przeszkadzało i tak e, za, za łatwa była. Inne postacie są bardziej ukierunkowane w jakichś innych aspektach, czyli na przykład mają bardzo mocne pułapki, albo bardzo dobrze atakują, bo nie wiem, mają nis, niski poziom e, celności. No to jakbym miał odrzucać, no to tylko panią Klatkę bym odrzucił, bo trochę gra traci fan z zabawy, jak dla mnie. Podsumowując grę Szczurołap, mamy mroczny klimat, który naprawdę zachęca do wyciągnięcia tej gry i zagrania w nią. Mamy prostą mechanikę, która nie wymaga dużej ilości czasu, żeby jej się nauczyć.
Mamy rozwój postaci. Za każdym razem możemy pójść w trochę innym kierunku i mamy tych postaci sześć, więc naprawdę nie znudzi nam się ta gra tak jakoś mega szybko. Czwartym punktem powiedziałbym, że jest y, możliwość wygrania na dwa sposoby. Albo zabicie arcyszczura, albo zdobycie tych magicznych y, serów. Wiadomo, troszeczkę musimy się ulepszyć przed, y, przed pojawieniem się arcyszczura, zdobywając te sery, ale można go zabić i polecam wam też spróbować tego rodzaju rozgrywki. Jako piąty plus dałbym również wypraskę oraz jakość elementów. No pomimo tych dużych kart, które się powyginały, no i są źle poobcinane. Przymknę na to oko, bo reszta komponentów jest świetnie wykonana. Minusami tej gry na pewno będzie losowość, nad którą nie możemy zapanować, czyli na przykład rzuty kością, albo, albo to, ile, jakie tereny się pojawią wokół nas. To są elementy, nad którymi nie zapanujemy. No i drugim minusem może być to, że pomimo, że gra jest całkiem dobrze zbalansowana jak dla mnie, to wydaje się dość łatwa. Chciałbym zapoznać się z waszymi opiniami, jeżeli graliście w tę grę. Dajcie znać w komentarzu, czy, czy dla was też się wydaje tak łatwa ta gra. Ale podsumowując tę grę, dałbym jej naprawdę dość wysoką notę za to, jak wygląda, jak się w nią przyjemnie gra i jakość wykonania. Więc gra Szczurołap zrobiła na mnie dość dobre wrażenie, pomimo że jest to gra solo, w jakie zwykle nie gram, bo po prostu wolę zagrać w grę planszową z innymi ludźmi. Napiszcie w komentarzu, czy też wolicie zagrać z innymi w grę planszową, czy też yy, gracie czasami samemu. A ja na dzień dzisiejszy dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do poprzednich materiałów i przyszłych materiałów, jakie się pojawiają co dwa tygodnie. A na tę chwilę... A, subskrypcja na dole i łapka w górę, jeżeli Wam się podobało. A teraz do zobaczenia i cześć!